Cześć, dziś kolejny odcinek z cyklu Jeśli nie Camtasia Studio, to co? W poprzednim poznaliście program Open Broadcaster Software, czyli O B S, który pozwolił Wam nagrywać ekran komputera, pulpit, gry i tak dalej. Mam nadzieję, że ćwiczyliście. A dzisiaj druga część poświęcona temu, jak zmontować to, co nagraliśmy. Tutaj O B S nam się nie przyda. Mam dzisiaj dla Was zupełnie inną propozycję, ponieważ tak jak wspominałem wcześniej, Camtasia Studio to dwie główne funkcje: nagrywanie i montowanie. Programów do montażu wideo jest bardzo wiele na rynku, no pewnie więcej niż do nagrywania pulpitu. Natomiast w jakimś tam stopniu wszystkie one są ograniczone, głównie licencyjnie. Albo są dostępne jako freeware, ale mają konkretne ograniczenia, które sprawiają, że są na przykład niefunkcjonalne, ponieważ nie da się wykonać eksportu nagranego materiału w jakości H D, czyli bez sensu jak na dzisiejsze czasy. Albo wyświetla się jakiś znak wodny, albo jest tam jakaś licencja, która pozwala na zwiększoną funkcjonalność tylko przez określony czas, na przykład przez trzydzieści dni. No bez sensu czegoś takiego się uczyć. Postanowiłem więc znaleźć dla Was coś i pokazać Wam coś, co będzie zupełnie bezpłatne, podobnie jak O B S. I bohaterem naszego dzisiejszego odcinka, już nie przedłużając, jest program Shotcut. Tak wygląda. Już Wam pokazuję. O, proszę. To jest strona programu Shotcut. Shotcut jest programem zupełnie bezpłatnym i jeżeli widzieliście odcinek o Camtasia, to yy, pamiętacie, że yy, te, te funkcje montowania mogą tak naprawdę przysporzyć dużo więcej problemów niż funkcje samego nagrywania. Yy, to dzięki mnogości różnego rodzaju funkcji. Podobnie jest tutaj w Shotcastie, tych funkcji mamy bardzo, bardzo dużo, więc wszystkich ich dzisiaj nie omówimy. Może kiedyś zrobimy konkretną lekcję. Chciałem Wam tylko zwrócić uwagę na pewne cechy Shotcuta. Przede wszystkim pozwala nagrywać i montować już w jakości cztery K, czyli coś, czego Camtasia nie mogła wykonać. To jest bardzo duża mm, przewaga. Ma całkiem fajnie rozwiązane elementy edycji audio. Ma dużo lepiej rozwiązane elementy edycji efektów wideo, czyli nawet takie proste rzeczy, jak wydawałoby się potrzebne, jak balans bieli, które często w tych, tego typu programach są pomijane. Tutaj mamy mm, trzykołowy balans bieli, już dający naprawdę duże możliwości. No i generalnie bardzo dużo funkcji edycyjnych, a to, co jest najważniejsze dla bardzo, bardzo wielu z Was, to znowu, podobnie jak O B S, działa na trzech platformach, na Linuxie, na Macu i na Windowsie, więc nie będziemy mieli tutaj osób pokrzywdzonych tym faktem, że że coś się, coś się komuś da zainstalować, a komuś innemu nie da. I znowu, możecie to instalować zupełnie bezpłatnie w szkole, na uczelni, w pracy, w domu. Nie ma tutaj ograniczeń licencyjnych, które by sprawiły, że trzeba by coś płacić albo że za jakiś czas ten program się wyłączy. No więc po raz kolejny nie będę pokazywał, jak ściągać i instalować program, bo myślę, że każdy użytkownik komputera potrafi to zrobić. Po prostu go uruchomię i razem zobaczymy, z czym to się je. Dobrze, ja sobie tutaj pozwolę u siebie zerknąć na oprogramowanie. I mamy. Także przechodzimy do programu. Ten czas, który potrzebowałem na uruchomienie programu, zauważcie, że jest dużo, dużo krótszy niż uruchomienie popularnych programów typu Adobe Premiere na przykład. Program może się wydawać mało intuicyjny i mało fajny na dzień dobry po uruchomieniu. Ma tutaj bardzo dużo rzeczy, które na tym momencie, na ten etap są nam zupełnie niepotrzebne, trudno się w nich połapać, bo to jest na przykład panel eksportu. W tej chwili nic nie zmontowaliśmy, to jeszcze nie ma co eksportować. No ale cóż, spróbujmy otworzyć jakiś plik wideo i wtedy będzie nam prościej zrozumieć zasadę działania programu. Ja wśród nagranych rzeczy coś na pulpicie powinienem mieć. Dobrze, mam. Bum. No i otworzył nam się taki ładny, takie ładne ujęcie sztokowe, które będzie sobie tutaj odtwarzane, żebyśmy mieli łatwiejszą pracę. No i teraz jak zacząć montaż? Przede wszystkim ja bym sobie tutaj pociągnął za wolną część tego okna, ponieważ dużo bardzo zasłania nam ten plik i nie mamy jak pracować. Tu jest taka funkcja o nazwie oś czasu, która po odpowiednim wybraniu pozwala przekształcić O B S-a w rasowy program do montażu wideo. Zobaczmy to. O. Z okna podglądu przerzuciłem sobie plik tutaj i znalazł się on, się on teraz na linii czasu. Takie linie czasu kojarzycie z każdego w zasadzie programu do montażu. Linia pod linią. Ja mogę dodać kolejną. Mogę dodać ścieżkę wideo. Na górze ona w tej chwili jest pusta. I w ten sposób dodając, tnąc elementy między sobą mogę robić cały mój montaż. W tej chwili mam jedno ujęcie, więc to jeszcze ciężko nazwać montażem. Ale to, co często robimy, to dodawanie na przykład różnego rodzaju grafik. No ja też spróbuję dodać grafikę. Mogę znowu wybrać opcję otwórz plik. Znaleźć jakąś grafikę, która może by mi tutaj przypasowała. Tu akurat nie mam, ale zobaczmy tutaj. Logo jednego z projektów w P N G, białe. W tej chwili teoretycznie nie widać go, no bo jest białe na białym tle, ale mogę sobie je przerzucić nad wolną tutaj część. Przerzuciłem je i teraz, gdy cofnę głowicę montażową, to to logo się pojawi. Oczywiście ono było normalnie w, w normalnej sytuacji malutkie i tutaj gdy się rozszerzyło na cały ekran, to trochę straciło sens, ale słuchajcie, możemy na przykład przejść do konkretnych ustawień poszczególnych parametrów, a je znajdziemy w zakładce filtry tutaj. Wybrałem filtry i otworzyło się takie okienko. I teraz, żeby zastosować jakiś filtr, a filtry to jest troszkę płytkie określenie tego, co tu będziemy robić, ponieważ te filtry odpowiadają za wszystko, co jest z klipem związane, nie tylko za filtrowanie obrazu w taki sposób fotograficzny, ale także za jego rozmiar, położenie i tak dalej. To wybieram sobie na początku ten plik, który chcę filtrować. No, będzie to moje logo. Tu potwierdza mi nazwa, że jest to logo. I muszę dodać y, po prostu nowy filtr. Klikam plusik. Mam takie filtry y, najczęściej używane, typu jakiś kontrast, ale mnie akurat nie to interesuje. Przechodzę więc tutaj do tego ekraniku, gdzie są wszystkie filtry wideo. Ich jest kilkadziesiąt, jak widać. I mnie interesuje coś takiego, co by się pewnie nazywało rozmiar, więc idę sobie dalej. Rozmywanie, rozmiar i pozycja. O, idealnie. Otwiera się panel filtru. Automatycznie program stwierdził, że fajnie będzie, jak mi doda ten, ten, ten logotyp do lewego górnego ekranu. Ja tak wcale nie chciałem, bardziej mi zależało na prawym górnym, więc mogę sobie kliknąć, on przeskoczy. Ale mogę też pozycję zmieniać ręcznie, tutaj po prostu zmieniając parametry i rozmiaru, i położenia. Czyli możecie sobie ręcznie ustawić dokładnie, gdzie ten, gdzie ten obiekt ma być. Jeżeli macie dużo takich samych obiektów, możecie to sobie zapisać jako preset, a później automatycznie już wybierać, żeby wszystkie były takie same. Filtr można sobie chwilowo wyłączyć, jeżeli stwierdzimy, że ten pomysł jednak był bez sensu, nie musimy go w całości kasować, możemy po prostu go wyłączyć i włączyć. Ale są też inne rzeczy, które możemy filtrować. Łatwiej to będzie pokazać na pliku wideo. Wybieram plik. Tu już tego filtra nie ma na liście, no bo nie dotyczył on w pliku wideo, tylko logotypu. Wybieram plusik, no i na przykład chciałbym sobie troszkę poprawić korekcję kolorów. Bum. I tak jak mówiłem wcześniej, możemy za pomocą takiej trójpaletowego rozwiązania wybrać sobie dokładnie tak, żeby biały był biały, a szary szary. Oczywiście ja teraz się bawię, więc psuję to ujęcie. Akurat to był taki sztokowy plik, on był dosyć dobrze nagrany, więc tutaj nie ma za bardzo co poprawiać. Ja sobie to wyłączę. Ale jakbyście chcieli na przykład inny filtr zastosować, zobaczmy, czego jest jeszcze więcej. Na przykład lustro, bo stwierdzimy, że ten materiał lepiej wygląda w odbiciu lustrzanym. O, proszę. Tu akurat żadnych napisów nie widać na komputerze ani na książkach, więc możemy sobie pozwolić na taki trik, żeby materiał był w odbiciu lustrzanym. I w ten sposób możemy każdy plik sobie poprawiać za pomocą różnego rodzaju filtrów. Tak jak powiedziałem, jest ich, jest ich kilkadziesiąt do wyboru. Możemy na przykład zrobić opcję starego filmu.
I wtedy jak naciśniemy play, dopiero wtedy będzie to widać. Będzie taki efekt yy, właśnie o. Tam jeżeli ktoś jest uważny, to jeszcze zauważył, że są filtry dotyczące na przykład yy, kurzu i rys, różnego rodzaju innych uszkodzeń, które naprawdę pozwalają zrobić taki efekt starego filmu, ale przecież nie o to chodzi, żeby się bawić filtrami, tylko chodzi o to, żeby montować. No i teraz w tym programie, w Shotcucie, podobnie jak w każdym innym programie do montażu, chodzi o to, żeby poukładać jeden za drugim albo jeden nad drugim wszystkie te klocki, czyli ujęcia, które nagramy sobie wcześniej. Linia czasu idzie od lewej do prawej. Każde ujęcie powinno być jedno po drugim konkretnie, żeby opowiadać konkretną historię, którą macie do opowiedzenia. To, to w jaki sposób to zrobicie, to już jest wasz jakby montażowy, montażowa wprawa i wasz montażowy styl. Na tym etapie na pewno wam nie pomogę, jak poprawnie coś zmontować, no ale musicie dużo ćwiczyć, bo na tym polega tak naprawdę montaż, łączenie ze sobą ujęć, puszczenia play i sprawdzanie, czy to po prostu miękko, fajnie przechodzi z jednego do drugiego. Miękko nie znaczy, że musi się przenikać, ale sztuka dobrego montażu jest trochę jak mruganie okiem. Taki montażysta Walter Murch miał takie, ma takie powiedzenie, że dobre cięcie montażowe jest w momencie, kiedy widz chciałby mrugnąć. Więc ono, nie możemy tego traktować dosłownie, ale chodzi o to, że ten montaż powinien być niezauważalny dla widza, że ta historia, którą macie do opowiedzenia, powinna toczyć się w sposób płynny, a to niestety zanim nabierzecie wprawy i nawet jak już nabierzecie wprawy, tak naprawdę będzie oznaczało, że łączycie ze sobą ujęcia, odtwarzacie kawałek, patrzycie, czy to jest ok, czy to się fajnie ogląda. Jeżeli nie, musicie eksperymentować. Tu trochę przyciąć, tu trochę wydłużyć. Czasami jest tak, że dosłownie ucięcie pięciu klatek, czyli ułamka sekundy, pozwoli uzyskać lepszy efekt, lepsze wejście w tempo. No w przypadku O B S-a to się realizuje w taki sposób, że wszystkie te ujęcia ustawiamy jedno po drugim, pierwsze, drugie, trzecie. Jeżeli któreś jest za długie, możemy tutaj sobie przeciągnąć myszką i je skrócić. Możemy też sobie najechać kursorem w danym momencie yy, i na przykład yy, ujęcie sobie na przykład skopiować, czy jakąś inną funkcję mu wyko- wykonać, na przykład podziel w miejscu suwaka. O, bum, i mamy dwa ujęcia. Oczywiście ta, to, ta druga część to jest kontynuacja tego pierwszego, ale pozwala taki trik na wsadzenie ujęcia pomiędzy. Na koniec montażu musimy oczywiście sprawdzić, czy wszystkie te klipy, które zrobiliśmy, są we właściwy sposób ze sobą połączone, czy nie ma żadnych czarnych dziur, które się gdzieś tam pojawiły, ponieważ montaż, no to łączenie ze sobą zazwyczaj kilkudziesięciu, czasami kilkuset albo nawet kilku tysięcy elementów, takich drobnych. Tutaj zauważcie, nic nie zmontowaliśmy. Mamy jedno ujęcie i jeden logotyp, mamy już trzy elementy na linii montażowej.
W ten sam sposób dodajemy muzykę. Musimy sobie otworzyć plik, jeżeli mamy klip i ta muzyka znajdzie się tutaj. Możemy ją później odpowiednio sobie przycinać. A jak już będziemy gotowi do tego, żeby nasz film wykorzystać i coś z nim zrobić konkretnego, wybieramy opcję Eksport. Otworzy się nowe okno. Wybieramy, co chcemy eksportować. My chcemy eksportować oś czasu, czyli to, co sobie zmontowaliśmy. Wybieramy sobie rozdzielczość. Jeżeli nagrywaliśmy Full H D, no to Full H D, nie ma sensu tego zmniejszać. Kodek i format, tam był format, był tutaj, o proszę. Ja tak mówiłem wcześniej w poprzednim filmiku dotyczącym Open Broadcaster Software, przy mniej ważnych materiałach mogę wybrać sobie tutaj na przykład M P cztery, przy innych często wybieram rozwiązania typu, typu na przykład M O V. Tutaj może być M P cztery, to nam w zupełności, w zupełności wystarczy, jeżeli to idzie do internetu. Wybieramy sobie kodek, czym wyższa jakość, tym wyższa, wyższy rozmiar pliku, no ale też jakby no, jakość też będzie wyższa. To samo dotyczy audio, nie ma co przesadzać też. Są pewne standardy, których nie ma co przekraczać, ponieważ i tak nie usłyszymy ani nie zobaczymy tej jakości, a plik może być ogromnych rozmiarów. Na przykład G O P, czyli tak zwane klatki kluczowe, takie informacyjne dla materiału. One możemy zostawić w zupełności w tej wartości. To, że tutaj podniesiemy je wyżej, nic nie zmieni. A G O P to nie jest F P S, to nie jest, nie jest ilość klatek na sekundę, więc tym się nie przejmujcie. Klatek na sekundę mamy w dalszym ciągu dwadzieścia pięć. Większość kamer tak właśnie nagrywa, więc mm, też nie ma sensu tego zwiększać, bo jeżeli tak mieliśmy nagrany oryginalny materiał, to nic się nie zmieni, jeżeli teraz zwiększymy. A jeżeli oryginalny materiał nagrywaliśmy na przykład jakiś screencast i było tam sześćdziesiąt klatek na, na sekundę, sześćdziesiąt F P S, to tutaj też warto zmienić, ponieważ nie chcemy stracić tego efektu płynności. Gdy będziemy gotowi, możemy po prostu sobie nacisnąć eksportuj plik i zapisać plik pod dowolną wybraną nazwą gdzieś na swoim dysku komputera. Zdaję sobie sprawę, że ten krótkie wprowadzenie, to krótkie wprowadzenie do Shotcasta było no, dosyć pobieżne, to nie ma co ukrywać, natomiast no, jest to tylko wprowadzenie. Jeżeli poczujecie, że ten zestaw, to combo O B S i Shotcast do nagrywania ekranu i do montowania Wam się sprawdza, no to dajcie swój znak życia gdzieś pod nagraniem czy na blogu pod wpisem, a ja przygotuję dla Was konkretniejsze lekcje tego, jak wykorzystać już w konkretnych zastosowaniach oba te programy, które, przypominam, są za darmo. A dzisiaj u mnie na blogu i na kanale to wszystko. Do zobaczenia, do usłyszenia następnym razem. Cześć!